Katarzyna Pietuch.
Magdalena Szymanowska.
Rozmawiamy dziś z panią doktor Katarzyną Pietuch, specjalistką ginekolożką, pasjonatką sali porodowej na tematy kobiece, tematy intymne. Od wielu lat promuję zdrowy styl życia, jestem coachem zdrowia i wiem, jak bardzo ważne jest poruszanie tematów związanych właśnie z intymnością kobiecą i jak często temat ten jest uznawany za temat tabu, jest uznawany za temat wstydliwy. Dlatego bardzo zależy mi na tym, aby ten temat był często poruszany i aby świadomość tego, jak bardzo ważne są produkty, które wybieramy do higieny intymnej i ta świadomość tego, jak są niezwykle ważne dla naszego zdrowia, była szerzona. I jak wiele szkody zamiast pożytku mogą spowodować produkty, które są nieodpowiednie, a na przykład produkty zawierające silne alergeny, tak jak substancje zapachowe czy barwniki.
To prawda, zgadzam się. Rzeczywiście jest tak, że 90% pacjentek, które trafia do gabinetu ginekologicznego, te, które trafiają na konsultacje, a nie zgłaszają się z powodu infekcji związanych z nadużywaniem czy zbyt przesadnym stosowaniem produktów do higieny intymnej, tych, które zawierają substancje zapachowe. Mało świadomości w naszym społeczeństwie dotyczy higieny intymnej i stosowania mało dostępnych produktów, które są bezzapachowe.
Substancje zapachowe, te małe cząsteczki substancji zapachowych są bardzo silnie alergizujące i dlatego często po prostu alergia jest mylona, czy infekcja jest mylona ze stanem alergicznym, prawda?
Ze stanem alergicznym, zapalnym, zgadza się.
Zapalnym.
Bardzo często panie uważają, że czynnikiem wywołującym u nich infekcję jest stan zapalny, a okazuje się, że jest to alergia, a okolice intymne są bardzo delikatne, wymagają zastosowania, utrzymania odpowiedniego pH i stosując na co dzień odpowiednie produkty bezzapachowe, certyfikowane, pacjentki mogą uniknąć tego typu problemów.
Jakie produkty do higieny intymnej poleca pani doktor swoim pacjentkom?
Też jako kobieta, pacjentka, mama, jak również ginekolożka miałam problem z wyborem produktów do higieny intymnej. Na szczęście na rynku pojawił się produkt bezzapachowy, bez barwników, z delikatną substancją myjącą, płyny do higieny intymnej marki 4organic.
A propos tych detergentów myjących, o których pani doktor wspomniała, jest to niezwykle ważne, aby właśnie wybierać płyny do higieny intymnej z delikatną substancją myjącą, a nie z podrażniającymi, wysuszającymi naszą śluzówkę, czego nasza śluzówka nie lubi, prawda, pani doktor?
Nienawidzi wręcz.
Nienawidzi. Takimi substancjami jak na przykład znane wszystkim nazwy skrótowe SLS czy SLES, sodium laureth sulfate, sodium lauryl sulfate, które właśnie mogą mieć takie właściwości wysuszające i podrażniające.
Pojawiają się w internecie skrajnie różniące się od siebie opinie na temat właściwej, bądź o tym właśnie rozmawiamy, niewłaściwej higieny intymnej. I często mówi się o tym, że aby myć odpowiednimi produktami, o czym my rozmawiamy, ale często mówi się o tym, że wystarczy myć okolice intymne samą wodą, a może tylko je wietrzyć, jaki to ma wpływ na nasze samopoczucie, na komfort naszego życia, czy komfort współżycia.
I tutaj warto podkreślić, jak zbudowany jest nasz narząd rodny, zarówno męski, jak i żeński. Lokalizacja jest w bardzo bliskim kontakcie z odbytem, który przenika i do którego przenika duża ilość bakterii, jak również grzybów. I ma to znaczenie zarówno w takim życiu codziennym, łapiemy wtedy częściej właśnie stany zapalne, infekcje, mamy podrażnienia, jeżeli nie dbamy o tę okolice, jak również przyczynia się to do takich niekomfortowych relacji, jeżeli chodzi o nasze życie i współżycie. Dlatego warto w tych okolicach stosować produkty bezzapachowe i które nie zawierają dużych ilości substancji myjących.
Czyli jednak produkty myjące, a nie sama woda.
Dokładnie, to jest bardzo ważne i to warto podkreślić, jak również duże znaczenie ma wietrzenie i tutaj stosowanie produktów czy bielizny, która jest tylko i wyłącznie zbudowana z bawełny, ma ogromne znaczenie.
Ten dostęp powietrza jest bardzo ważny, ma ogromne znaczenie.
Ma ogromne znaczenie. Zatem samo wietrzenie i stosowanie wody do higieny intymnej jest niewystarczające.
Czyli co pani doktor poleca swoim pacjentkom do higieny intymnej?
Płyny i żele do higieny intymnej bezzapachowe.
Z delikatną substancją myjącą.
Zgadza się.
I polecajmy również to naszym mężczyznom, prawda?
Żebyśmy w trakcie współżycia nie miały dodatkowo tendencji do stanów zapalnych i podrażnień.
Myśląc o naszych mężczyznach, myślimy o naszym zdrowiu i komforcie. Pojawiają się głosy, że płyny do higieny intymnej to marketingowy wymysł, kolejny kosmetyk na naszej półce w łazience, że do higieny okolic intymnych wystarczą te płyny, które stosujemy do całego ciała, tudzież do mycia głowy i tak dalej. Jednak skład przytłaczającej większości produktów do mycia ciała zawiera składniki zapachowe. To, o czym rozmawiamy i to, czego należy unikać w kontekście okolic intymnych. Również zawierają barwniki, czyli mówimy tutaj o bardzo silnych alergenach, z którymi skóra naszego ciała radzi sobie zdecydowanie łatwiej niż delikatne błona śluzowa okolic intymnych. Również kwestia pH, pani doktor.
Co Pani o tym sądzi?
Myślę, że stosowanie tych produktów, takich, które dostępne są w markach 3 w 1, 5 w 1, 6 w 1, akurat w przypadku nas kobiet jest bardzo ważne, żeby tego nie stosować.
W kontekście higieny intymnej.
Ale w kontekście higieny intymnej, mianowicie nasze okolice intymne zawierają pałeczki kwasu mlekowego, musimy je odpowiednio nawilżać. Te okolice również wymagają i są bardzo delikatne, więc stosowanie tych preparatów z barwnikami, czy tych, które zawierają dużo substancji myjących, bądź tych, które mają niesamowity kolor bądź zapach, dla nas kobiet wielką pianę, dla nas kobiet jest niepotrzebne.
Albo wytwarzają wielką pianę w pianie.
Konieczne jest wręcz stosowanie, czyli nie jest to wytwór marketingowy, dla nas kobiet produktów, które są bezzapachowe i szczególnie dedykowane do okolic intymnych.
Poruszamy dziś bardzo ważny temat. Kobiecy, intymny.
Bardzo ważny dla zdrowia kobiet.
Bardzo ważny dla zdrowia kobiet, ale niestety często traktowany niesłusznie jako temat wstydliwy, temat tabu. Powoduje to brak świadomości, brak informacji, które są niezwykle ważne. A obecnie ogromna większość na rynku kosmetyków do higieny intymnej zawiera substancje zapachowe, zawiera barwniki, podrażniające substancje myjące, które absolutnie nie są odpowiednie dla tych wrażliwych sfer. Nie mogłam znaleźć zarówno dla siebie odpowiedniego płynu do higieny intymnej, jak również otrzymywałam wiele pytań od kobiet, co mogę polecić. Od lat tworzę i dystrybuuję kosmetyki naturalne. Postanowiłam na bazie dotychczasowych analiz stworzyć płyn do higieny intymnej, ponieważ zależało mi na tym, aby kobiety mogły znaleźć dobry, bezpieczny, wspierający nasze zdrowie intymne i komfort życia kosmetyk do higieny tych wrażliwych miejsc. 4organic to naturalne, wolne od alergenów, certyfikowane płyny do higieny intymnej. Certyfikowane przez Międzynarodową Organizację Allergy Certified, ponieważ zależało mi, aby moje słowa, aby skład tych kosmetyków był poparty wiedzą, analizą i podpieczętowany przez międzynarodową certyfikację toksykologów, certyfikacją Allergy Certified. Nasze kosmetyki otrzymują wiele nagród, za co jesteśmy ogromnie wdzięczni, bardzo się cieszymy. Między innymi stojącą tutaj za nami nagrodę Love Cosmetics Award, którą niedawno otrzymaliśmy. I to jest ogromnie dla nas ważne. Nie chcę powiedzieć najważniejsze. Są to opinie kobiet, które informują nas, że po zmianie produktu na naturalny, certyfikowany, hipoalergiczny, prawdziwie hipoalergiczny produkt zmienił się komfort ich życia. Niweluje to problem infekcji czy podrażnień. I to jest dla nas niezwykle ważne.
Najważniejsze.